Witam w kolejnym filmie moim. Ponieważ dzisiaj jestem, zaprosiłem Dominikę na spóźnione urodziny, zaraz wam pokażę ją. Oczywiście kamerę. Już ten.
Cześć, cześć kochani.
Dzisiaj postanowiłem Dominikę w spóźnioną e, urodziny zaprosić na lody i na, na napoje.
Napoje, napoje.
I jesteśmy teraz na naszym kochanym, najlepszym e, miejscu, miejscówka i ten.
Mhm.
I, i tyle ten. Dostałem jeszcze urodzinowy prezent. Pokażę wam tylko e, no. O, ryb, e, kat, no ja się. E, prezent. Ja przyjadę do domu, to wam pokażę, co dostałem. Nie chcę mi się wam teraz pokazywać wszystkiego.
A się wzruszył, jak zobaczył.
No, to ma rację. I jeszcze coś do rower. Może wam teraz pokażę. Pokażę wam teraz. W razie zapomnienia. Otwórzę kamerę. O, coś takiego. Ufy na, na telefon. Na rower. Bardzo będę testował ten uchwyt. Jeszcze może dzisiaj. Postaramy się. Ja będę w Dominikę zawierzę do domu i tyle wam chciałem wam w tym momencie powiedzieć. Może jeszcze nagramy na chwilę kolejny film. Q N. Zobaczymy. I jeszcze dzisiaj jeszcze Dominika nagra e, swoje relacje urodzinowe moje. Jak jest i co tam. I serdecznie zapraszamy na mojego supergo Facebooka i to wie, to wie, mam jeszcze Instagrama. Serdecznie zapraszam tam. Pa, pa, trzymajcie się ciepło.